A przebłysk geniuszu niemieckich inżynierów posiadam. Człowieku, szesnastoletni trabant. Tylko wsiadać i rura, gaz do dechy. Największe źródło motoryzacyjnej uciechy. Słychać śmiechy? Patrz tylko koleś w cięcie. Śmieje się, odpadnie na pierwszym zakręcie. Szyby walą, silnik wyje, także gadać się nie da. Ale prędkość, synu, prędkość i już go wyprzedzam. Helmut mnie nigdy nie zawiedzie, mam zaufania ogrom. Tam się zepsuło wszystko, co się zepsuć mogło. Działają silnik, światła i hamulec sporadycznie. Poza tym nie obchodzi nic mnie. Ręczny? Zepsuł się, to go nie zaciąga. Rozrusznik? Nie wiem nawet, jak to wygląda. Wycieraczki? No z tym mam kłopot, kiedy pada. Rura z tyłu odpada, cieknie benzyna, drzwi czasem otwarte zostawiam, bo zamek się zacina, ale jeździ. Jak go popchnę, moja Helmucina. Tak Lubię, jak silnik warczy, wtedy jest przyjemnie. Nie pali dużo, no a na pewno mniej ode mnie. Szybnie przyciemnie, wystarczy, że brudne są. Helmut, ty jesteś jeden na sto. A.
Raz, dwa, Kurwa, na, na razie to nadświetlność mamy.
A, a, a. Rura, Helmut, rura, nie zwalniaj w mieście. Helmut o więcej prosić nie śmiem, tylko wierz mnie. Chociaż tyle razy już mi się zepsułeś. Na zawsze ty i ja, wierzę w ten duet. Rura, Helmut, rura, nie zwalniaj w mieście. Helmut o więcej prosić nie śmiem, tylko wierz mnie. Chociaż tyle razy już mi się zepsułeś. Na zawsze ty i ja, wierzę w ten duet.